Omówmy teraz dotychczasowy kod naszego programu linijka po linijce. Bardziej szczegółowo omówimy użyte w programie typy danych, jednak wyjaśnimy sobie pokrótce również pozostałe instrukcje. Na początku programu importujemy dwa moduły. Moduły to pliki z kodem w języku Python, które znajdują się w jakiejś lokalizacji na naszym dysku. Python posiada wiele gotowych do wykorzystania modułów. Możemy też tworzyć własne moduły z naszym własnym kodem. Ładując moduły, Python przeszukuje pewne określone lokalizacje na dysku w celu odnalezienia modułów, których nazwy podajemy w instrukcji import. Pierwszy z zaimportowanych przez nas modułów dostarcza nam różnych gotowych funkcji do generowania pseudolosowych danych oraz zestawów takich danych. Załadowaliśmy ten moduł, aby móc wywołać dostarczaną przez niego funkcję choice. Funkcja ta przyjmuje pojedynczy argument, którym musi być zestaw elementów, spośród których możemy wybrać jeden z nich. Musi to być zestaw elementów, gdyż mając do dyspozycji prostą wartość, nie mielibyśmy z czego dokonać wyboru. Zatem nie byłoby tutaj żadnej cechy losowej. Nie możemy też losować z pustego zbioru elementów, gdyż nie byłoby żadnego elementu, który moglibyśmy faktycznie wybrać. Jeśli do funkcji tej przekazalibyśmy jednoelementowy ciąg danych, to funkcja ta za każdym razem zwracałaby nam ten sam, jedyny element ciągu. W naszym programie do funkcji choice z modułu random przekazujemy ciąg znaków alfabetu, inaczej łańcuch znaków literowych o skończonej długości. Taki typ danych nazywamy stringiem, czyli właśnie łańcuchem znaków. Nie jest to typ prosty, a sekwencja. Użyty przez nas angielski alfabet to wiele pojedynczych liter składających się na jeden napis. Do samego typu string, czyli napisów, wrócimy niebawem. Wynikiem działania funkcji choice jest pojedynczy element z podanego przez nas zbioru. W naszym przypadku jest to pojedyncza litera z angielskiego alfabetu. Komputer przechowuje tę wartość gdzieś w swojej pamięci i my, chcąc się w jakiś sposób do niej odnosić, nadajemy jej własną nazwę. Od tej pory Python, widząc symbol letter, będzie odwoływał się do tej wartości przechowywanej w pamięci komputera. Operację powiązania wartości z wybraną przez nas nazwą nazywamy operacją przypisania. Możemy wielokrotnie przypisywać wartość do tej samej nazwy i wtedy wartość reprezentowana przez tę nazwę ulega zmianie. Dlatego nazywamy je zmiennymi.
W kolejnej linii kodu wywołujemy funkcję print z dwoma argumentami. Pierwszy z nich to napis, a drugi to nasza zmienna zawierająca wartość wylosowanej przez nas litery. Funkcja print może przyjąć dowolną ilość argumentów. Może również zostać wywołana bez argumentów. Wypiszę wtedy pustą linię. W kolejnej linii kodu tworzymy nową zmienną reprezentującą informację o wygranej lub przegranej grze. Wygrana i przegrana to dwa odrębne stany. Reprezentujemy te stany przez wartości prawdy lub fałszu. Typ bool to prosty typ, który ewaluowany, czyli wartościowany, jest właśnie do wartości oznaczającej prawdę lub fałsz. W języku Python wszystkie wartości, które reprezentują jakieś dane, wartościowane są do prawdy, a wartości zero i false są wartościowane jako fałsz. Istnieje również wartość none, która w kontekście typu boolean wartościowana jest do fałszu. W Pythonie również puste zbiory i sekwencje są ewaluowane do fałszu, o czym opowiemy sobie w kolejnym materiale, kiedy omawiać będziemy typy sekwencyjne. W następnej części kodu wprowadziliśmy zmienną, której wartość interpretujemy jako liczbę błędnych odpowiedzi podanych przez użytkownika. Liczba prób jest liczbą całkowitą. Użytkownik wykonuje jedną, dwie czy więcej prób, ale nie wykonuje ich przykładowo dwie i pół. Typ danych dla liczb całkowitych nazywa się integer. W językach programowania najczęściej skrócony jest po prostu do int. Do reprezentacji liczb zmiennoprzecinkowych, jak wspomniane wcześniej dwa i pół, służy między innymi typ float, który jest skrótem od wyrażenia floating point. W tym miejscu zrobimy małą, lecz niezwykle istotną dygresję. Otóż czym jest komputer? Jak sama nazwa wskazuje, jest to maszyna realizująca komputację, czyli obliczenia. Operacje więc może wykonywać jedynie na liczbach. Zatem wszystkie dane w komputerze muszą być zapisane w postaci liczb. Liczby składają się z cyfr.
Litery w komputerze to tak naprawdę liczby, a jedynie nasze programy instruują komputer do przedstawienia ich jako litery. W przyszłych odcinkach opowiemy sobie dokładnie o liczbach i systemach ich zapisu. W dalszej części kodu umieściliśmy pętlę while, aby cyklicznie wykonywać instrukcje umieszczone w tej pętli aż do momentu, w którym litera wprowadzona przez użytkownika będzie równa wylosowanej literze, której wartość zapisaną mamy w zmiennej letter. Pętla wykonuje się, dopóki warunek jej kontynuacji jest prawdą w kontekście typu boolean. W naszym kodzie warunkiem tym jest wyrażenie not OK, czyli zaprzeczenie wartości zmiennej OK. Możemy zatem czytać tę pętlę jako dopóki nie jest OK, wykonuj poniższy blok instrukcji. W bloku instrukcji umieściliśmy cztery linie kodu. Pierwsza z nich pobiera odpowiedź od użytkownika i zapisuje jej wartość w zmiennej o nazwie guess. W następnej instrukcji inkrementujemy, czyli zwiększamy, o jeden liczbę prób wykonanych przez użytkownika. Początkową wartość tej liczby ustawiliśmy na zero, zatem w pierwszym przebiegu pętli zwiększamy tę wartość do liczby jeden. Następnie mamy instrukcję print, którą omówiliśmy już wcześniej. W ostatniej instrukcji ciała pętli nadpisujemy wartość zmiennej OK. Wartość, jaka zostanie przypisana tej zmiennej, jest wartością całego wyrażenia umieszczonego w nawiasach, czyli porównania dwóch liter. Operacje porównania ewaluują się do prawdy lub fałszu. Wszak albo wartościami obu zmiennych są takie same litery, albo nie. Zmienna OK przyjmie zatem wartość prawdy lub fałszu, czyli true albo false. Wykonanie pętli powróci do początku i przed wykonaniem kolejnego przebiegu ponownie zostanie sprawdzony warunek not OK. Jeśli użytkownik odgadł literę, to pętla przestanie się wykonywać i kod będzie kontynuowany od instrukcji za kodem pętli. Jeśli jednak użytkownik wciąż nie odgadł wylosowanej litery, to nastąpi powtórzenie całego bloku pętli. Znów pobierzemy odpowiedź użytkownika. Następnie zwiększymy wartość zmiennej attempts o jeden, czyli z poprzedniego przebiegu mieliśmy jeden, teraz dodajemy jeden, czyli w zmiennej liczby prób będzie teraz już liczba dwa.
Następnie znów nastąpi wypisanie na ekran przy użyciu instrukcji print i w ostatnim kroku pętli ponownie nastąpi ewaluacja porównania danych z przypisaniem wyniku tejże ewaluacji do zmiennej OK. I tak to się będzie pętlić, aż użytkownik odgadnie wylosowaną literę. Wtedy dopiero zacznie się wykonywać kod za blokiem pętli while. Na tym zakończymy omówienie pierwszej wersji naszej trywialnej gry. Do poruszonych zagadnień będziemy jeszcze wracać w następnych odcinkach. W następnym materiale zajmiemy się rozbudowaniem naszej gry tak, aby umożliwiała odgadywanie całych słów, a nie tylko pojedynczych znaków.